Słuchaj, większość ludzi nie żyje zdrowo. Oni żyją w przekonaniach, które powtarzano im tysiące razy, aż zaczęli w nie wierzyć. Jaki tego problem? Większość z nich to po prostu mity. Mówią ci, jedz pięć posiłków dziennie, a może twoje ciało woli dwa. Mówią, tłuszcz jest zły, ale to tłuszcz buduje hormony i mózg. Nie margaryna, tylko prawdziwe masło. Mówią, cholesterol trzeba zbijać, ale nikt nie mówi, że niski cholesterol potrafi zniszczyć ci psychikę i libido. Owsianka niby zdrowa, ale jak masz problemy z tarczycą albo cukrem, to jak cukrowy granat o poranku. Brązowy cukier? Nadal cukier. Kawa wypłukuje ci życie? Nie. W rozsądku może ci uratować dzień. I największy mit. Leki są rozwiązaniem. Nie są. One tłumią objaw, ale nie rozwiązują przyczyny. Zdrowie nie zaczyna się od diety. Ono zaczyna się od prawdy. Od tego, żebyś przestał wierzyć we wszystko, co ludzie mówią. Masz ciało, masz głowę, masz wybór. Niech to będzie twój punkt na start, a nie mit.